Cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym moim wideo. Na dzisiaj przygotowałam dla Was narzucenie oczek, trochę inny sposób narzucenia oczek <clears throat> niż normalnie, z takim małym zygzakiem, jak widzicie tutaj na tych dwóch przykładach. Tu macie przykład z troszeczkę cieńszej włóczki, tu jest trochę grubsza włóczka. Yy, ważne w tym jest to, żeby po prostu przy narzucaniu tych oczek wziąć o numer, co najmniej o numer yy, grubsze druty, niż normalnie będziecie później dla waszego projektu używać. Zobaczcie, dlatego, ponieważ ten wzór, ten ściągacz, czy to narzucenie tych oczek nie jest aż tak bardzo elastyczne. W tym wypadku tu nie chodzi w tym, w tym narzuceniu o to, że ten wzór jest elastyczny, tu po prostu chodzi o te zygzaki, że to bardzo ładnie wygląda. <clears throat> Ja z Wami narzucę, aha, i jeszcze co jest ważne, widzicie, zapomniałabym o tym, a to jest najważniejsze. Przykładowo na Wasz projekt potrzebujecie sześćdziesiąt oczek, a więc narzucacie na te druty sześćdziesiąt oczek, yy, nie narzucacie na te druty sześćdziesiąt oczek, tylko połowę. sześćdziesiąt oczek plus dwa brzegowe potrzebujecie, więc narzucacie trzydzieści oczek plus dwa brzegowe. Potrzebujecie trzydzieści oczek na Wasz projekt, narzucacie nie trzydzieści plus dwa brzegowe, tylko piętnaście plus dwa brzegowe. Ja będę z Wami robiła przykład na dwadzieścia oczek plus dwa brzegowe, a więc będę miała dwanaście oczek na drucie. Muszę narzucić na drut dwanaście oczek. I zobaczcie, mam jedne druty, które są grubsze i jedne są cieńsze. Narzucacie tymi grubszymi drutami wasze oczka. Po przerobieniu drugiego rzędu przechodzicie znowu, jeżeli robicie dalej na wysokość, tak jak ja tutaj robiłam w tym przykładzie wzór ściągaczowy, przechodzicie na numer mniejszy, robicie wasz ściągacz, w trzecim, ja mówię w tej chwili po narzuceniu trzeci rząd, a później przechodzicie znowu na grubsze, bo taka jest w sumie zasada, przechodzicie znowu na grubsze, żeby robić wasz normalny wzór. My w tej chwili narzucamy na druty dwanaście oczek, dla tego przykładu dla Was, całkiem normalnym sposobem. Pokazywałam Wam to już na moim kanale, jak narzucać oczka.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Te dwa mi się nie podobają, brzydko się narzuciły, zrobił się tam taki supełek nieładny. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Odwracacie waszą robótkę. Oczko brzegowe <clears throat> zdejmuję, nie przerabiam. Brzegowe nie przerabiam. A następnie robicie w ten sposób, że ten prawy drut wsuwacie pod całą tą robótkę. Zobaczcie. Widzicie? Tu jest prawy drut. Wsuwacie go po prostu pod całą robótkę. A więc zgubiłam oczko przez to gadanie. Będę musiała... Wsuwamy ten prawy drut pod tą całą robótkę i wyciągamy włóczkę. Zrobiły nam się teraz dwa oczka, to znaczy oczko brzegowe i dodatkowe oczko. Ja będę musiała na końcu sobie jeszcze jedno oczko dobrać, bo zgubiłam to pierwsze, na to nie patrzcie. Następnie robimy jedno oczko prawe i powtarzamy. Znowu prawy drut wsuwamy pod całą robótkę. Wyciągamy włóczkę. To jest dodatkowe oczko robimy, ale nie narzutem, tylko podbierając to oczko, można powiedzieć. Znowu mamy prawe oczko i jeszcze raz, zobaczcie, może w ten sposób położę to. Kładziemy ten prawy drut pod naszą robótkę, wyciągamy tą włóczkę i robimy jedno oczko dodatkowe. Znowu oczko prawe i jeszcze raz. Oczko prawe i znowu prawym drutem od spodu podbieramy włóczkę i robimy tak jakby narzut, ale to jest od spodu. Jedno oczko prawe i jeszcze raz. I tak do końca waszego, waszej robótki po prostu podwajacie tą ilość oczek. Ja muszę tutaj oszukać na końcu siebie samą i was też i zrobić po prostu jeszcze jedno oczko Nie, właściwie nie muszę, słuchajcie, ja będę miała jedenaście. Jest ok, bo, bo po, pogubimy się. Yy, zrobiłam ostatnie oczko tutaj prawe i teraz podbiorę ostatni raz i ostatnie oczko brzegowe przerabiamy na lewo. Gotowe. Już jest gotowe. Odwracamy robótkę. I oczko brzegowe. Następnie mamy jedno oczko lewe, jedno oczko prawe. Jedno oczko lewe. Jeszcze cały czas robimy tymi grubszymi y, drutami. Jedno oczko prawe, jedno lewe. Lewe oczko to jest to, które podebraliśmy. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj to jest tak bardzo fajnie widoczne. Widzicie? To jest to, które podebraliśmy. I to przerabiamy na, na lewo. Jedno oczko prawe, jedno lewe. Prawe, lewe. I tak robicie do końca waszego y, rzędu. Jak przerobicie ten drugi rząd, popatrzcie, tak wygląda później wasz rancik po przerobieniu y, tego drugiego rzędu. Odwracacie znowu robótkę i teraz dopiero możecie zacząć ściągać cieńszymi drutami. Widzicie, ja przechodzę znowu na cieńsze druty i teraz robicie oczko brzegowe i tu schodzi Wam z drutu oczko prawe i też przerabiacie to na prawo. Oczko lewe na lewo. I w ten sposób robicie wasz ściągacz tymi cieńszymi drutami na tą wysokość, jaka, jaką chcecie mieć w waszym projekcie. Prawe, lewe, prawe, lewe i tak dalej, i tak dalej. To wszystko. Już więcej Wam nic nie muszę do tego wzoru dodać, do tego narzutu. Yy, widzicie, że, że ważne jest tylko, żebyście połowę oczek, tych oczek, które potrzebujecie na Wasz projekt, żebyście nabrali, <clears throat> przepraszam, tylko połowę. I tak to wygląda, zobaczcie. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam miłego dnia i już dzisiaj zapraszam na kolejne moje wideo. Bądźcie zdrowi. Na razie, cześć.